Witajcie moje czekoladki, w tym oto filmiku pokażę Wam haul zakupowy z Empika. Tak się złożyło, że ostatnio kupiłam jakieś tam rzeczy stacjonarnie w Empiku, ale też miałam do wykorzystania bon o wartości 80 zł, więc też sobie coś kupiłam przez internet. No i przyszła do mnie paczka i chciałam Wam też pokazać po prostu, co kupiłam, bo może Wy będziecie chcieli to samo kupić, może też Wam się spodoba. Więc zainteresowanych oczywiście zapraszam do oglądania. <laughs> Ok, moi kochani, jeśli chodzi o wszelkie rzeczy, które kupiłam przez internet, to wstawię Wam w opisie linki do tych rzeczy, żebyście mieli je łatwo, wiecie, kupić. A jeśli chodzi o te rzeczy stacjonarne, to nie wiem, czy one są na stronie, ponieważ, no wiecie, różnie to bywa z tym Empikiem. No ale jeśli też znajdę te rzeczy w necie, no to również Wam w opisie podlinkuję. Pierwsze dwie rzeczy będą stricte do Instaxa i one właśnie były osobno w zamówieniu. Ja kupiłam właśnie takie etui, obudowę, futerał na Instaxa i ono mi przyszło właśnie w takim kartonowym kartonie, pudełku. <laughs> Tak ono właśnie wygląda. Fajnie, bo takie pudełeczka często mi się przydają, więc super, że mam coś takiego. No i wiecie, bezpiecznie to przyszło, w miarę ekologicznie. No i co? Kupiłam sobie takie różowe etui. No czyż nie jest urocze? No moim zdaniem jest przepiękny ten kolor, serio, taki Barbie, no cudowność. No i też było najtańsze, serio. Tym się właśnie też kierowałam i naprawdę spoko cena była za te etui, ponieważ ja zapłaciłam, nie wiem, 35 zł, niecałe 40 zł po prostu, a tego typu etui zazwyczaj kosztują minimalnie 50 zł, raczej tak za 70. Więc naprawdę spoko cena. No i też bardzo mi się spodobał ten kolor, ale niestety to, co nie zauważyłam, to to, że to jest na klips, nie? Wiecie, o co chodzi, jak w niektórych torebkach czy coś i to jest tak denerwujące. Ja myślałam, że to będzie na magnes, ale niestety nie. No cóż, średnio mi się to podoba, bo będę musiała się męczyć, żeby po prostu włożyć tego klipsa w tą dziurkę i no, żeby właśnie się zamknęło. No ale jakoś przeżyję, przynajmniej jest ładne, no i było tanie, prawda? W środku mamy taki milusi materiał brązowy, bardzo fajnie. No i też to, co mnie mega ekscytuje, to mamy tutaj również pasek, więc możemy jak najbardziej sobie zawiesić o w ten sposób, wiecie, naszego Instaxa, tak? I po prostu z nim chodzić, jak taki podróżnik, czy wiecie, turysta. <laughs> Okej.
Pasek jest dość porządny z tego co widzę. Jak widzicie, cały pasek jest oczywiście różowy, w tym samym kolorze, no i też jest regulowany, jest dość długi, więc na pewno na każdego będzie pasował. Ok, mam to już na sobie założone. Jak na razie, jak widzicie, ten pasek nie chce mi się tak dobrze uformować, no to jest kwestia po prostu noszenia. Jak na razie tak trochę no, odstaje, ale i tak jest ok. Dobra. Włożę do tego mojego Instaxa. Zobaczymy, czy w ogóle <laughs> pasuje. Mam nadzieję, że dobry rozmiar wzięłam. No ja mam Instaxa Mini 9, takiego fioletowego. Tadam! <laughs> Tak właśnie wygląda mój Instax, taki cały fioletowy, rażący trochę, ale dobra, bardzo mi się podoba. No i tak wkładamy. Okej, jak ja mam to zrobić? Wow! Dobra. Mieści się. Super. O, jak jest Instax, to jakby łatwiej dać tego klipsa, więc spoko. O, i jak mam tutaj już taki ciężar, to jakby te paski to już widzicie się bardziej prostują, więc to jest kwestia po prostu noszenia tego. No i super, no pięknie to wygląda. Jeszcze tutaj ten paseczek tak odstaje z Instaxa mojego, no super, moim zdaniem ekstra. No i ten kolor. Dobra, a jak teraz otworzymy, tada, mamy Instaxa. Super. Ja jestem bardzo zadowolona. Również do mojego Instaxa zakupiłam takie oto nakładki na obiektyw kolorowe, żeby po prostu robić bardziej zróżnicowane zdjęcia, bardziej takie artystyczne, no i ciekawsze po prostu. Głównie kupiłam ten zestaw dla tej nakładki, takiej czerwonej ze serduszkiem, ale reszta również mi się bardzo podoba. Na przykład mamy tutaj taką miętową, taką niebieską, tutaj mamy jakąś z kółkiem. Nie wiem, jaki to da efekt, ale na pewno będzie to ciekawe, ciekawa zabawa, więc no, jak najbardziej mi się to podoba. No i patrzcie, mam tutaj taką tęczę. <laughs> To jest tylko opakowanie, ale bardzo mi się podoba. Okej, i stacjonarnie akurat tak się złożyło, że były przecenione albumy, tylko ja popełniłam pewien błąd, ponieważ ja kupiłam taki duży album i ja myślałam, że on jest przystosowany do właśnie tych zdjęć dla Instaxa. Co się okazało, to jest album do normalnych zdjęć, co również mi się oczywiście przyda, ale no byłam załamana i później okazało się, jak na drugi dzień przyszłam, że jeszcze jest taki mały właśnie już poprawny album do Instaxa, więc kupiłam, wiadomo, ten i ten. I ten większy kosztował 17,50, więc super cena, a drugi kosztował 15 zł, ten właśnie do Instaxa. Jest fajnie. No, ja oczywiście nie przeczytałam, że tutaj pisze, że do zdjęć klasycznych i on w ogóle normalnie kosztował 35 zł, więc no, Przecenka dobra, a tutaj 30 zł, czyli wiadomo o połowę. No i tutaj już piszę, że do Instaxa Mini. Jak zwykle nie przeczytałam. Otworzę z tej folii szeleszczącej. Obydwa oczywiście są takie same, takie holo różowe. Bardzo mi się to spodobało. Głównie dlatego te albumy <laughs> właśnie kupiłam. No i też były w spoko cenie, tak? No i tak, ten większy album pomieści 40 zdjęć, a ten mniejszy już pomieści 72 zdjęcia. I również te albumy w środku są takie milusie. No i ja już do tego albumu mniejszego sobie <laughs> dałam jakieś zdjęcia, bo akurat już sobie zrobiłam kilka tym Instaxem, więc jak najbardziej wszystko pasuje i super. Bardzo mieciusie. Więc jeśli chcecie po prostu jakieś inne, ciekawsze albumy, jak najbardziej mogę Wam polecić te albumy do zdjęć z Empika. Okej, moi kochani, teraz czas na coś totalnie kolekcjonerskiego. Otóż, jak widać, <laughs> dzisiaj się ubrałam do tego filmiku totalnie jak taki fan Sailor Moon, no bo tak jest, jestem ogromną fanką Czarodziejki z Księżyca, co widać. <laughs> No i właśnie kupiłam przez Empik online takie oto trzy filmy kinowe z Sailor Moon. Pokażę Wam te filmy w miarę chronologicznie. Pierwszy film jest to Sailor Moon R i jest on z 93 roku. Tak właśnie wygląda okładka, a z tyłu tak właśnie się prezentuje, naprawdę przepiękne. I również każdy z tych filmów ma w środku płytkę taką właśnie tematyczną z jakimiś postaciami, więc naprawdę super. Kolejny film jest to Sailor Moon S. Mam nadzieję, że to dobrze wymawiam, po prostu S. No i jest on z 94 roku. Tak wygląda okładka, naprawdę przepiękna. Najbardziej mi się podoba z tych trzech w ogóle. Popatrzcie, przepięknie. W ogóle mi się kojarzy trochę z Marvelem, no z Avengersami. Trochę. <laughs> No, a z tyłu wygląda tak równie pięknie. Mamy tutaj różne postaci. No i w środku mamy również płytkę o taką. Dam, dam, dam. No i ostatnia płytka jest to Sailor Moon Super S. No, tak wygląda przód. Równie pięknie tak wygląda tył. No i w środku płytka wygląda już tak. No, więc jak najbardziej polecam. Będę oglądać. Chciałam, żeby to ładnie wyglądało i też po prostu jestem <laughs> fanką, więc no, chciałam obejrzeć w końcu te filmy kinowe, a nie tylko sam serial, więc no. Sailor Moon to życie. Okej, żeby nie odchodzić od tematyki takiej anime, mang i w ogóle, no to mam też taki magazyn Kaja, Kia, Kaja! Nie wiem, jak się czyta, dobra? <laughs> Wcześniejszy magazyn, który mega, mega uwielbiałam, był to Kawaii. Niestety on już nie produkuje magazynów jak na razie, niestety mi bardzo smutno, więc znalazłam zastępstwo i właśnie teraz kupuję ten magazyn Kaja! <laughs> Dajcie znać, czy wiecie, jak się czyta ten tytuł, no ja nie wiem. <laughs> Mam nadzieję, że poprawnie. No i ja go kupiłam stacjonarnie i niestety z nim były lekkie problemy, ale o tym Wam powiem w pewnym vlogu, czy jakiś, nie wiem, story time zrobię, czy coś. No, bo były lekkie problemy, ale już wszystko jest ok. No i w środku właśnie tak wygląda. Pokażę Wam w środku właśnie. No mamy tutaj takie typowo rzeczy jakieś takie właśnie związane z Japonią, jakieś Pokemony, coś, jakieś anime, mangi i te sprawy, samouczek języka japońskiego, więc jak najbardziej świetna rzecz. No i też mamy przede wszystkim recenzję książki Czysty Wymysł, którą swoją drogą mam, nie widać tego raczej, ale tam leży, którą bardzo lubię. No i właśnie mam tutaj właśnie jakąś taką recenzję i tak dalej o tym, więc spoko. Z tyłu mamy Poki, tutaj mamy z przodu okładkę właśnie taką, no i też w środku mamy plakat duży, też naklejkę właśnie, która jest tym samym obrazkiem z okładki, tak? Z tą babką, cycatą. Ale plakat bardzo ładny, bardzo ładny, mogę Wam pokazać. O, mamy tutaj właśnie zdjęcie chyba Tokio, tak? Nie. Tak, to jest Tokio, tak myślę. No i z tyłu też mamy taki plakat. No, bardzo fajny. Więc jak najbardziej będę ten magazyn czytać. No i on kosztował 10 zł, niecałe, 9,90. Również kupiłam taką oto książkę, Tajniki rysunku manga, więc jak sam tytuł mówi, mamy tutaj w środku właśnie różne takie rzeczy związane z rysowaniem postaci z mang. Chciałam właśnie kupić sobie jakiś taki poradnik stricte związany właśnie z rysowaniem takich postaci, bo po prostu chcę się nauczyć tak już profesjonalnie, jak się to powinno robić. I to, co mnie zszokowało, to format tej książki, ponieważ no, mamy tutaj niby 125 stron, ok, ale nie sądziłam, że to będzie takie duże. To jest lekko większe niż format A4, leciutko. Mam przekonana, że to będzie w rozmiarze jak taka zwykła książka, tak? A5, a tutaj mamy format nawet większy niż A4, więc wow. Okładka wygląda tak.
Z tyłu wygląda tak. No i pokażę Wam jakąś przykładową stronę. O, mamy tutaj właśnie jakichś różnych panów. Mamy tutaj naprawdę przeróżne działy, począwszy od stylów rysowania, od oczu. Mamy tutaj właśnie też chibi, uwielbiam chibi, serio. No i też mamy właśnie postawę, całą proporcję ciała, mamy też różne pozy, mamy też tutaj ubrania, mamy też tła. Mamy też tutaj pokazane, jak to wygląda w mangach i jak to powinno właśnie wyglądać, różne style, czy z ramkami, czy bez, czy to jest pomieszane na całej stronie i tak dalej, więc naprawdę spoko. Na pierwszy rzut oka naprawdę bardzo mi się podoba ta książka, jest wszystko takie przejrzyste, więc bardzo fajnie. No i bardzo ładnie to wygląda. Serio, spoko. A sama książka kosztowała tutaj 40 zł, ale ja za nią dałam taniej. Nie pamiętam ile. Jest ona z 2012 roku, co widać w sumie, że jest ona taka właśnie trochę starsza. Widać to po okładce i tak dalej, że te postaci są takie basicowe, ale i tak mi się to przyda i jestem zadowolona. Okej, i już ostatnia rzecz, która no totalnie była moim marzeniem i ja naprawdę jak o tym się dowiedziałam, to ja byłam w szoku. Jest to księga pierwsza z komiksami Witcha. No, ja jestem mega, mega zadowolona i jak się dowiedziałam w ogóle, że no wydawnictwo jakby ponownie będzie wydawać właśnie te komiksy i w takich w ogóle księgach, to ja byłam w szoku i powiedziałam, że ja to muszę to mieć. Ja muszę to mieć, nie wiadomo ile to kosztuje, ja to muszę to <laughs> mieć. Trochę masło maślane. Ale dobra, naprawdę jest to coś cudownego, jest ona taka ciężka, no bo mamy tutaj no, kilka komiksów, rozdziałów właśnie włożonych w tę księgę. Okładka wygląda w ten sposób, jest przepiękna, taka kolorowa, mamy tutaj wszystkie postaci i naprawdę cudowność. Z tyłu wygląda tak. I grzbiet wygląda właśnie tak, mamy tutaj serce Kondrakaru, przepięknie to wygląda i mamy też tutaj właśnie taką jedyneczkę, wszystko jest takie różowe. Z tyłu wygląda ta księga tak. No i to, co jest cudowne, to w ogóle sam środek. Sam komiks wygląda przepięknie, jest on mega kolorowy, pięknie wydrukowany, kartki są śliskie, no i wygląda to mega porządnie, naprawdę cudownie to wygląda. No zobaczcie. Wow! O, mamy tutaj właśnie różne rozdziały, jak widać. Pierwszy to jest oczywiście Halloween. No, totalnie. Pewne rzeczy pamiętam. Miałam właśnie kilka tych komiksów. Do dzisiaj mam tylko chyba jeden mi został, tak żeby właśnie Wiecie, sentymentalnie. Kolejny tom, kolejna księga. Jej okładka jest przepiękna. Mamy tutaj ogromną Heileen, moja ulubiona postać w ogóle. Więc jak najbardziej mega się cieszę, że właśnie wyszło takie wydanie Witcha. No cudowność, cudowność i dla każdego fana Witcha, nie tylko dla małych dziewczynek, jak to tutaj piszą autorzy, z czego no trochę jestem smutna i <laughs> serio, naprawdę. Elegancka edycja w twardej oprawie to idealny prezent dla dziewczynek uwielbiających przygodę, czary i humor i tak dalej. No hello, czy tylko dziewczynki to kupują? Nie, są też więksi, starsi fani Witcha i to jest jak najbardziej normalne. Ja mam 19 lat i lubię Witcha, dobra? No. No i też chłopcy lubią Witcha w ogóle. Więc czemu autorzy od razu kierują tę księgę tylko i wyłącznie do dziewczynek, małych dziewczynek? Przykro trochę, nie? No ale dobra. <laughs> Mimo wszystko, jeśli lubisz Witcha i w ogóle masz sentyment do tego i tak dalej, no to jak najbardziej polecam, bo wydanie jest przepiękne. Przepiękne. Cudowność. No dobrze, moi kochani, to już tyle w tym filmiku. Mam nadzieję, że wszelkie rzeczy tutaj pokazane Wam się spodobały. Napiszcie w komentarzu, które najbardziej, bo ja chyba najbardziej ekscytuję się z tego haulu oczywiście księgą Witcha, na którą długo czekałam, naprawdę. No i chyba te płyty Sailor Moon. O, bo nie mogę się doczekać po prostu oglądać tych filmów. No. I to tyle w tym filmiku. Widzimy się już za tydzień. Pa, pa!